Witam wszystkich. Wielu z Was było w K F C przynajmniej raz w życiu i na pewno zamawialiście taki kubełek z kurczakiem. Mamy tu panierowane udka, stripsy i skrzydełka. Wszystko to pyszniutkie i tłuściutkie. Zachciało nam się zrobić to samo wiaderko, tylko ze strusiem zamiast kurczaka. Pierwszą rzeczą, jaką musieliśmy zamówić, było ogromne wiadro. Z takimi samymi przegródkami w środku, jak w oryginale. Pierwszą rzeczą, którą robimy, jest pokrycie wiadra warstwą podkładu. Zrobione. Malujemy go od wewnątrz na biało. Na zewnątrz pokrywamy czerwoną farbą. Następnie oddajemy wiadro malarzowi. Rezultat zobaczycie później. A my na razie idziemy do sklepu po mięso strusia. Kupiliśmy dwa ogromne kawałki strusiego mięsa. Wrzucamy je do samochodu. Ważą czterdzieści trzy kilogramy. Rachunek opiewa na siedemset sześćdziesiąt dolarów. Następnie idziemy do hipermarketu. Do wózka ładujemy sto dwadzieścia litrów oleju słonecznikowego. Potrzebujemy również oliwy z oliwek, papryka, imbir, czarny pieprz, bazylia, oregano, suszony czosnek, dużo mąki i płatków bez cukru. Cały pełny wózek kosztował nas dwieście osiemdziesiąt pięć dolarów. Tak więc mamy dwie ogromne strusie nogi. Jego skóra jest bardzo mocna i wytrzymała. Do tego stopnia, że robi się z niej buty. Musimy ją zdjąć. Jedną ręką naciągamy skórę, a drugą nożem oddzielamy ją od mięsa. Mamy to. Odcinamy zbędne kawałki tłuszczu. Jedną nogę ładnie obrobiliśmy. Tak samo postępujemy z drugą nogą. Kiedy dwa udka są idealnie przygotowane, oddzielamy goleń od reszty mięsa. Robimy to jak najdelikatniej, aby nie uszkodzić mięsa. Wyjmujemy kość ze stawu. Wyszły dwa kawałki, goleń i czyste mięso. Tę drugą kroimy wzdłuż na dwie części. To będą później stripsy. Dzielimy drugą nogę w dokładnie taki sam sposób.
To wszystko. Na tym kończy się cięcie. Kończymy z dwoma goleniami i czterema kawałkami polędwicy, ale polędwica nie ma takiego kształtu, jakbyśmy chcieli. Jeśli tak zostanie, może się później rozwalić. Użyjemy sznurka. Używamy go do obwiązania kawałków mięsa. Tak to powinno wyglądać. Zawijamy cztery kawałki w ten sposób. To wszystko. Aby marynata lepiej wniknęła w mięso, używamy tego czegoś z kolcami. Po prostu nakłuwamy tym mięso. Bierzemy taką wanienkę, wrzucamy do niej mielony imbir, paprykę, oregano i bazylię, czarny pieprz, suszony czosnek, dużo soli, musztardy, litr oliwy z oliwek. Wszystko razem mieszamy. Wlewamy dwadzieścia litrów gorącej wody. Przyprawy lepiej się w niej przyswajają. Zanurzamy kawałki strusia w marynacie. Wlewamy jeszcze więcej wody, aby zalać całe mięso. Marynujemy przez całą noc. Zrobiło się delikatne. Rozkładamy na stole folię. Na wierzch kładziemy pergamin. Wyjmujemy stripsy. Osuszamy je, kładziemy na pergamin i zawijamy. Owijamy goleń w ten sam sposób.
Powtarzamy tę czynność z każdym kawałkiem. Bierzemy blachę do pieczenia, kładziemy na niej zapakowane kawałki strusia. Wkładamy go do naszego ogromnego pieca. Kładziemy cztery cegły ogniotrwałe na wózku. Na wierzch kładziemy blachę. Wsuwamy głębiej do pieca. Pieczemy mięso osiem godzin. W temperaturze stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Wreszcie ten czas minął. Wyjmujemy strusia z piekarnika. Rozcinamy folię i zobaczmy, co jest w środku. Mięso jest zdecydowanie dobrze przyrządzone. Otwórzmy pozostałe części. Odcinamy niepotrzebne już nici. Aby usmażyć w głębokim oleju takie duże kawałki mięsa, potrzebna jest wanna. I olej, który kupiliśmy w sklepie. Otwieramy pudełka. Wyjmujemy butelki, otwieramy je i wlewamy olej do wanny. sto dwadzieścia litrów. Aby rozgrzać ten olej, wsypujemy rozżarzone węgle do dwóch palenisk. Rąbiemy trochę drewna na opał. Następnie wkładamy go do dwóch palenisk. Teraz wystarczy rozpalać ogień i utrzymywać go przez dwie godziny. Potrzebna jest również taka kratka. Użyjemy jej do włożenia mięsa do oleju. Bierzemy trzy plastikowe miski. Do jednej z nich wlewamy wodę. Do drugiej wsypujemy mąkę. Do trzeciej trzy paczki płatków bez cukru. Najpierw wkładamy strusia do mąki. Obtaczamy ze wszystkich stron. Następnie zanurzamy go w wodzie. I jeszcze raz w mące. I jeszcze raz w wodzie. W tą i z powrotem, a ostatnią warstwą są płatki.
Staramy się pokryć całą powierzchnię mięsa. Obtoczoną w płatkach goleń kładziemy na kratę. Pozostałe kawałki panierujemy dokładnie tak samo. Ostatnim krokiem jest włożenie strusia do gorącego oleju. Na tym etapie utrzymujemy jak największy ogień, aby olej nie wystygł. Po około dziesięciu minutach aktywnego gotowania podnosimy kratę. To wszystko. Struś według przepisu K F C jest gotowy. Tak oto okazale wygląda wiadro po namalowaniu portretu pułkownika Sandersa. Wypełniamy go panierowanym strusiem. Jest całkiem spoko i podobny do oryginału. Odetnijmy kawałek. Mięso jest soczyste w środku. Spróbujmy.
Cześć wszystkim! Kiedy byłem dzieckiem, jednymi z moich ulubionych słodyczy byli te żujące robaczki w różnych smakach, a dziś postanowiłem zrobić ich ogromną wersję. Pierwszy smak będzie bardzo nietypowy – marchewka. Bierzemy kotlinkę i zaczynamy obierać marchewkę ze skórki za pomocą obieraczki do warzyw. Obrane marchewki trafiają do kotła. I tak obieramy wszystkie trzydzieści kilo. Wypełniliśmy nieckę sporą garścią. Teraz bierzemy sokowirówkę, ustawiamy miskę na sok i zamieniamy marchewkę w sok z marchwi. Zapełniliśmy pierwszą miskę, a sok będziemy gromadzić w wiaderkach, więc wylewamy ją z miski. Marchewki nie są zbyt soczyste, więc pojemnik na ciasto jest już pełny. Obieramy go. A dalej postępujemy w ten sam sposób aż do całkowitego opróżnienia miski. W efekcie otrzymujemy dziesięć litrów soku. Naszym drugim smakiem będzie pomarańcza. Owoce wsypujemy do zlewu.
Zalewamy wodą i każdą pomarańczę dokładnie płuczemy. Aby maksymalnie wykorzystać pomarańczę, trzeba też wyciągnąć jej smak. W tym celu obieramy obieraczką do warzyw najcieńszą wierzchnią warstwę skórki. To właśnie tam przechowywane są aromatyczne olejki eteryczne. Obraliśmy około dziesięciu pomarańczy, a teraz za pomocą noża ją rozgniatamy. Aromat wydobędziemy za pomocą sokowirówki. Do kolby ekstrakcyjnej wysyłamy kawałek gazy i wypełniamy ją naszą skórką pomarańczową. Kolejny watek gazy i przechodzimy do drugiej kolby. To jest lodówka. Aby działała, trzeba ją napełnić jak największą ilością zimnej wody. Zaklejamy otwór taśmą, aby nie wyciekło. Zrobione. Zostaje ostatnia kolba. Do niej wlewamy dwie butelki alkoholu. W końcu to alkohol dobrze rozpuszcza olejki eteryczne. Z tych trzech kolb składamy układ. Także bierzemy kuchenkę elektryczną, a na niej stawiamy ekstraktor i włączamy go na średnią moc. Alkohol się nagrzewa, gdy tylko osiągnie siedemdziesiąt osiem stopni, zaczyna się gotować, a para wodna unosi się w górę przez nasz system. Gdy tylko dotrze do chłodnicy, natychmiast się schładza i w postaci kropel kondensatu spływa do ekstraktora, gdzie rozpuszcza olejki eteryczne zawarte w skórce pomarańczy. Następnie alkohol o mocnym pomarańczowym zapachu spływa już z powrotem do dolnej kolby. I tak to się kręci w kółko. Po godzinie naturalny aromat pomarańczowy jest gotowy i jest bardzo intensywny. Wracamy do pomarańczy, sokowirówka do cytrusów, dwa wiadra.
Na wierzchu sitko i można zaczynać. Pomarańcze kroimy na pół, wyciskamy miąższ w sokowirówkę, a ta wyciska sok jak najbardziej efektywnie. Zapełniliśmy pierwszą miskę, można je przelać przez sito do wiadra. I wyrzucamy wszystkie zalegające cząstki, żeby nie zapchać sita. Przez tę sokowirówkę przepuszczamy wszystkie pomarańcze. W efekcie otrzymujemy również dziesięć litrów soku. Jako formę dla robaka wykorzystamy karbową rurę. Normalni ludzie używają go do wyciągania. Rozciągamy go na długość około półtora metra. Gotowe. Potrzebujemy również dwóch balonów, które nadmuchujemy tak, aby jak najbardziej się rozciągały. Najważniejsze, żeby nie pęknąć z napięcia. I wypróżniamy je z powrotem. Odcinamy wąską szyjkę i przyciągamy je na jedną stronę rurki. Ma to na celu zaokrąglenie krawędzi przyszłego robaka. Łączymy ze sobą plastikowe zaciski i mocujemy nimi piłkę, aby się nie odkleiła. Polewamy olejem drugą stronę i obracamy tubę, aby nasmarować każdą falę w środku. To wszystko. Olej może być spuszczony. Drugi balonik zanurzamy w oleju. Wykręcamy i również naciągamy na rurę. Naprawiamy to w ten sam sposób. Na środku rurki robimy małe nacięcie wzdłuż.
Lekko je zaginamy, aby było miejsce na wlanie galaretki. Do podziału warstw wkładamy tekturkę i mocujemy ją opaską zaciskową, aby nie wyszła. A teraz przechodzimy do wykonania samej galaretki. Potrzebujemy dwóch dużych garnków, do których wlewamy dwa rodzaje soka. Aby były bogatsze w smaku, dodajemy kwasek cytrynowy i cukier. A w soku pomarańczowym dodajemy również nasz środek aromatyzujący. To wszystko dobrze mieszamy. Teraz potrzebujemy dziesięć kilo żelatyny. Wytrzymałość żelatyny mierzy się w kwiatach, natomiast w sklepach jest około sto pięćdziesiąt kwiatów, to u nas jest dwieście pięćdziesiąt, ogólnie jest dużo mocniejszy. Bierzemy miarkę i wlewamy na patelnię, cały czas mieszając. Do każdego z soków wsypujemy po pięć kilo żelatyny. Natychmiast zapęcznieje, a nasz sok nie będzie już wyglądał na płynny. Stawiamy garnki na kuchence, włączamy palniki i zaczynamy mieszać masę. Po czterdziestu minutach ciągłego mieszania żelatyna w końcu się rozpuściła. Podejmujemy jeszcze gorącą masę i ostrożnie wlewamy ją do formy. Stopniowo więc wypełniamy naszą formę w całości galaretką owocową.
Następnie usuwamy partycję. Od razu powiem, że to było strata i trzeba było poczekać, aż galaretka trochę zastygnie. Włączyliśmy klimatyzację, a pleśń zostawiliśmy na noc. Następnego dnia rano galaretka była już całkowicie zastygnięta. Przetnijmy formy wzdłuż i zaczynamy rozkładać. Potem już tylko toczymy naszego gigantycznego galaretowanego robaka na stół. Ma odpowiedni kształt. Każde zagięcie tuby jest nadrukowane, ale niestety smaki są mieszane i skończyliśmy na marchewce pomarańczowym robaku, ale to nie było wszystko. Wspominaliśmy, że są też robaki o bogatszym smaku, więc postanowiliśmy zrobić coś podobnego z naszym. Po prostu posypaliśmy go kwaskiem cytrynowym i cukrem. Odetnijmy więc kawałek i spróbujmy. O, a wiecie co? Smakuje dobrze. Jakby marchewki w ogóle nie było, smakuje czystą pomarańczą, a aromat jest tak mocny, że zapach skórki pozostał, mimo że rozcieńczyliśmy go w dużej ilości soku. Podsumowując, gigantyczny gumowy robak okazał się sukcesem. A jeśli chcecie, aby więcej zrobiło coś wielkiego, zdobądź dużo polubieni na tym filmiku, napiszcie w komentarzach, co mam zrobić. Do widzenia wszystkim.